No słuchajcie, jest brak. Hola amigos, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy znowu na stawach P Z W. W nocy był pierwszy przymrozek, także jesień weszła już na całego. Cóż, ja dzisiaj spróbuję obłowić taką zatokę. Zaraz wam pokażę ją. Tutaj jest wejście do zatoki. I to jest ta zatoka. Tak to wygląda. Będę posyłał zestawy tam, tam do końca jeden. A drugi będę się starał kłaść może gdzieś tutaj na, na wlocie do zatoki. Tak się prezentuje woda. Jeżeli tutaj rybek nie będzie, to będę próbował się ustawić gdzieś tutaj koło tego pierwszego drzewa przed wyspą. Tutaj dominują karpiki, amurki i karasie w tej zatoce, także raz tu już byłem, połowi-, połowione było ładnie. Mam nadzieję, że dzisiaj może coś większego się uda wygrzebać. Fajnie by było taką większą rybę z P Z W. No zobaczcie, bierzemy się za przygotowanie towaru. Dzisiaj, dzisiaj robię dwie mieszanki. Dzisiaj robię dwie mieszanki. Będę używał peletu z Kreting z kompensem pomieszanego. I robię, i robię dwie, dwie opcje. Jedną śmierdzącą. Tu mam resztkę takiego sticky mixu z Massiva. A jedną słodką. Ponieważ ostatnio, ostatnio ryby brały na słodką, ale było już dość zimno, więc muszę, muszę je wyczuć.
Towar mamy już przygotowany. Ja muszę uzbroić jeszcze jedną wędkę i zabieramy się za łowienie. Wędki już w wodzie. Na razie celowo nie nęciłem, tylko wrzuciłem po prostu pierwszy koszyk. Chcę zobaczyć, czy w ogóle coś będzie się działo. Bo nie chcę też zwabić wszystkich małych karpi z okolicy. A może uda się wydłubać tego większego. No, mamy pierwszą rybę. Było branie na słodko, teraz jest ryba na... Ryba na śmierdząco. Piękne branie. Rybka wydaje się niezła. Pewno jest to karp. Ale rybka fajnie walczy. Zaraz zobaczymy. O, przyzwoita rybka. Przyzwoity pełnołuski karpik. Oczywiście jak na tą wodę. Walczak. I jest pierwsza rybka.
Eee no. Niezły karp. Jest pierwsza rybka. Fajny karpik. O! Taka rybka. Zobaczcie. Leci do wody. Tak jak przewidywałem, brania były i na, i na słodko, i na śmierdząco, także żarłoczne karpiki nie odpuszczą. No ale to znaczy, że będzie dużo ryb na odcinku. No, było kolejne branie, ale to jakaś drobnica na słodko. Jak tam wejdzie drobnica, to zacznę łowić wszędzie na śmierdząco, bo jednak wolałbym połowić karpiki. Okej. Spróbujemy nagrać jakieś branie. Zobaczymy, może akurat się trafi. No słuchajcie, jest branie. Jest rybka. Kolejna, kolejna na S K trzydzieści. Na śmierdząco. Miałem przed chwilą super branie na, na kryl, ale, ale ryba nie wpłynęła. No słuchajcie, łowienie w zarośniętej zatoce jest dość trudne i trzeba się przygotować na, na straty kilku zestawów. Niestety, czekają mnie zakupy, <laughs> bo już naprawdę wszystkie resztki wybieram. Brań było już kilka, kilka zmarnowanych. No ale zobaczymy, zobaczymy teraz. O, jest. Aj.
Spadła rybka. A, zjadła przynętę. No i dobra. Wróciłem do pojedynku słodkie kontra śmierdzące. Strasznie dzisiaj wieje, jest zimno. I walczymy. <laughs> Wciągło mi wędkę do wody praktycznie. Takie branie agresywne. Fajnie rybka chodzi. Ale branie było z takim impetem, że, że wędka prawie wylądowała w wodzie. Oj. O nie. Ryba mi wpłynęła pod, pod drugą wędkę. Tego dzikusa małego już bym chciał wyjąć. O, chodź tu. Jest. Mamy go. Łobuza. No spokojnie. Dzikusie. O. Mamy go. Mamy to. Taki karpik. Fajna rybka. Leci do wody. Zobaczcie jeszcze raz. Taka rybka. Fajna. Idzie do wody. Pokażę wam, na co wziął.
To jest przynęta, którą zrobiłem sobie z kulki z bolseny osiemnastki. Przeciąłem na pół i sobie zrobiłem takiego, powiedzmy, dumbbellsa na włos. Zaraz wam pokażę, jak, jak to robię. No dobra, pokażę wam, jak, jak możecie z każdej kulki zrobić sobie dumbbellsa na haczyk. Tu mam akurat kulkę osiemnastkę. Przecinam ją na pół i musimy ją teraz trochę obrobić. No to w tym celu po prostu sobie ścinam, ścinam jej boki. O, w ten sposób. Nadaję jej kształtu. No i w zależności od tego, jaki chcę rozmiar uzyskać, to odcinam sobie ten kawałek. Powstaje nam coś takiego. Teraz bierzemy haczyk, czy to z gumką, czy, czy z bagnetem, czy z włosem. To już nieważne. No i bez problemu sobie nabijamy przynętę. O. I tak to się prezentuje. Fajny patent, dzięki któremu możecie wykorzystać jakieś kulki, które wam się dobrze sprawdzają i pokombinować trochę z tymi przynętami. Jest kolejna rybka. Musiałem trochę pomieszać, ale wróciłem do kryla i, i siedzi rybka. Mały agresor. To chyba jest zatoka pełnołuskich. <laughs> Mega waleczne są. Brania są potężne. O, chodź tu. Młody. Jest. Kolejna rybka. No spokojnie. Taki maluch. Leci do wody.
Mały test. Wyszedłem z zatoki. Rzucam teraz pod, pod wyspę. Z drugiej strony, bo, bo rybki coś chyba przestały współpracować w zatoce. No, zobaczcie, tam rzucam pod, pod tą dużą wyspę jedną wędkę, a jedna wędka jest tutaj przed, przed tą brzozą. Ładnie to wygląda. Jest. Mamy rybkę spod wyspy. A już myślałem, że nic się tam nie dzieje. A tu proszę. Coś ciągniemy. Ryba postanowiła wpłynąć nam w drugi zestaw oczywiście. Ale już ją tu mam. O kurczę. Ale mi poplątał. Łobuz. Jest, puściło. Jest rybka. Kolejny pełnołuski karpik. Trochę mi tu na, namieszał w zestawach. Ale, ale łobuziak. Taka rybka. Fajny karpik.
Leci do wody. Dobra, wracam do zatoki. Czekam jeszcze na jakieś ostatnie brania i, i będę pakował się do domu. No słuchajcie, <laughs> miałem teraz jeszcze amura. Z racji tego, że coś poklikałem na kamerze, nagrało się to wszystko w przyspieszonym tempie. No i zobaczcie sobie tego amura w bardzo, bardzo przyspieszonym tempie. No, ja już będę kończył. Dzisiaj, dzisiaj fajny dzień, trochę zmarzłem. Wpadło kilka rybek, teraz ten amur na koniec. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Dajcie też suba, to bardzo motywuje. No i co? Widzimy się następnym razem nad wodą. Na razie, cześć. To jednak nie koniec. Mam ostatnią rybę. Mam ostatnią rybkę. Co to będzie? Karpik. Jest malutki karpiczek. Super. Taki maluch i taką kulę wciągnął. Patrzcie. Jest karpiczek. O. No, to teraz już na serio. Trzymajcie się, cześć.